Ty, darmowa nagroda Megabox. Co jest? Dostałeś teraz?
To... Ej, dostałem! Ty, otwieramy, zobaczymy, co trafimy. Dawaj, na odcinku.
Dobra, to da dawaj na trzy cztery. Dawaj na trzy cztery.
No, trzy. Czekaj, najpierw otworzę ją.
Czekaj, zaklęcie, gościu. Hokus pokus, czary mary.
No, dawaj, dawaj.
Czy stary miedziany miegary, uwaga. trzy, cztery. Uwaga. Siema wszystkim, z tej strony PENDZEL. Dzisiaj kolejny odcineczek z B S A, w którym sobie zagramy duo z ProNotGraczem, proszę Państwa. I stało się dosyć coś, ba dosyć coś bardzo, coś bardzo ciekawego podczas gdy nagrywaliśmy odcinek, podczas y, wyjścia z jednej gierki do sklepu w Fortnite, Boże, w Fortnite. W BRAWL Starsie trafiło coś całkiem ciekawego, także musicie sobie sprawdzić. No i zostawić właśnie subika, bo tak jak mówiłem, z ProNotGraczem aktualnie będzie sobie prowadzi wyścig, czy tam wojnę, do kto pierwszy bije te dziesięć tysięcy subskrypcji, także fajnie by się nam szczeli po sobie, linki macie w opisie też do ProNotGracza, a do mnie to wejdźcie tutaj czerwony przycisk na dole. No i tam właśnie będzie konkurs o te sto ziko, kto pierwszy to wbije, także myślę, że jest to całkiem spoko, spoko opcja. No i co, no ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania odcinka. Także co, jesteśmy już w giereczce i jest ze mną, proszę Państwa, ProNotGracz.
Siema. Aha, bo ja miałem... <laughs> Sorry.
<laughs> Dobra, nieważne.
Czekaj, bo nie ogarnąłem.
To jest ze mną ProNotGracz i co?
Siema, siema.
I opowiem wam zaraz o tym, tej wojnie, tak właściwie dokładniej wojnie, wyścigu praktycznie dokładnie.
Tak, tak, tak.
No i sobie popykamy tu jakieś luźne duo, ja przy okazji też tu biję Ems. ProNotGracz tutaj ma Bell, tam nie wiem, czy on tu będzie coś bijał na niej, już ma w sumie czternastą rankę może bić.
czternastą rangę, nie?
Ja sobie nawet zagramy dwie, jak się uda wygrać dwie gierki, sobie otworzymy jakieś tam z karnetu yy, dużą skrzynkę, także myślę, że też spoko, no i co, no i zaczynamy do pierwszego duo.
Jedynie.
Także w sumie yy, można ten, właśnie o tych, yy, o tych konkursach pogadać, bo w sumie wpadliśmy na taki pomysł, żeby się tam ścigać, kto pierwszy bije te dziesięć kasubów, co nie?
Dobra, let's go.
Yy, no i jeszcze taki pomysł, że też spoko było, o kurde, przyczynam zaraz ginę, ale przeżyłem.
Mhm, to prawda.
Yy, spoko by było też jakiś konkurs, nie? Także jak tam mówiłem, właśnie będzie też konkurs na sto ziko yy, u tej danej osoby, co wygra, tak chyba w sumie ustaliliśmy, o kurde, zginąłem, sorka. Yy, I myślę, że to będzie spoko, nie? Tam wygrać sobie sto ziko, jakiś losować Pace of Card, na przykład z pięć razy Pace of Carda po dwie dychy, albo tam Google Play, nie?
No, to prawda.
Także, także,
I też, żeby, żeby każdy wiedział, że trzeba u każdego su- subskrybować kanał, że później jak będzie ten konkursik, to najważniejsze będzie właśnie to, żeby u każdego subować.
ta, ta. Właśnie, także będziecie mieli ten kanał ProNotGracza też w opisie, także wpadnijcie, dać suba u mnie to czas, jak nie macie, to w ogóle nie wiem, co wy robicie. <laughs> Także, także ten, właśnie, u mnie tylko, i u mnie nie tylko, u mnie czterdzieści procent osób nie subskrybuje z tego, co tam widzę.
<laughs>
Nie wiem, jak tam u ciebie.
No, to nie jest tak źle w sumie, ja tam nie wiem, ja tam...
No to, no to wiesz, bo to, bo to zależy, zależy, zazwyczaj to jest tak około pięćdziesiąt procent na pięćdziesiąt procent, nie, kto tam subskrybuje.
Ja tam do- dokładnie nie pamiętam tej statystyki. Mhm.
A no i jeszcze mogę powiedzieć, że w poniedziałek się szykuje potężny film z openingu, także jak ktoś ciekawy, to niech sobie wbije, nie?
Yy, no i co? No i live'iki w sumie też mamy. ProNotGracz ma coś tak o jedenastej, nie wiem, czy ty w soboty robisz.
Tak, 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 robię właśnie w sobotę o jedenastej.
Ty w soboty, w niedzielę?
Nie, w niedzielę akurat nie, tylko od poniedziałku do soboty jedenasta.
No. Okej, okej. No to ty masz o jedenastej, ja tam codziennie mamy dziewiętnasta pięćdziesiąt pięć, nie wiem, czy to w niedzielę będzie może, ale zazwyczaj są, także, także się tam zobaczy.
Mhm.
Yy, no i co, no i w sumie tyle, no teraz sobie popiekamy jakieś tutaj luźne duo, sobie powbijamy jakieś tutaj giereczki. Kurde, bo ja w ogóle zginąłem, nie mam w ogóle tych, nie mam w ogóle, jak to się nazywa?
No ciężko ogólnie trzeba uważać.
Kurde, na tej M S, ja strasznie tak dziwnie mi się, specyficznie mi się gra M S i chyba ginę właśnie, bo mam, a nie, okej, zdążyłem uciec, spoko. Dwie drużyny jeszcze zostały, dwie drużyny. Kurde pieczone, trzeba tutaj coś porobić, żeby to pobijać te pucharki, bo ty właśnie, kurde, z tym karnetem ładnie idziesz. Ja tutaj sobie muszę, muszę sobie też...
Mhm, no jakoś dobrze. Ja robię wszystkie misje, nie wiem jak ty, ale ja staram się robić wszystkie misje dzienne i w ogóle.
Ja właśnie, kurde, na tę misję to jest przypał, bo muszę właśnie sobie cisnąć teraz... Yy, ja tak zazwyczaj sobie gram postacią, która mi się spodoba, a teraz trzeba tę misję robić, kurczę, czy na to zapamiętam.
Dobra, powinniśmy to wygrać w sumie.
No pewnie chyba siadło, dobra, daję ulta i tu można wjechać tego gościa jakoś. Okej, ja zginę.
Aha, ciekawe.
O kurde!
<laughs>
To nieźle nas gryfają, ale tak, plus siedem pucharków to jest git.
Dobra, plus siedem to jest gitara w sumie.
No, piętnasta, jeszcze jedna taka wygrana i kurde sobie jeszcze otworzymy skrzynkę. Także można, nie wiem, zrobić jakąś wróżbę, co z tej skrzynki siądzie dobrego, czy słabego.
No to dobra, no to koks.
To się tam zobaczy.
Normalnie będzie trafiany Amber.
Normalnie, kurde, właśnie ty. E, ty masz Amber? Ty masz Amber, czy nie?
Nie, nie mam, nie mam. Moja dziewczyna ma, ja nie mam, nie?
Kurde,
<laughs> Najgorzej, nie?
<laughs> no bez kitu.
Właśnie to jest to.
I ta Amber jest taka postać, że kurde, to jest, ona jest, kurczę, przecież tak dobra, że to jest, wiecie. Jak...
Ja bym chciał ją mega fest.
No, ja tak samo. Ostatnio mi siadł ten. Ostatnio mi siadł Nani, także, także.
A jaką masz legendarkę? Jaką masz legendarkę ogólnie? Kruka? Czy co ty masz?
Kruka, no, tylko kruka mam chyba.
Aha, no Kruka. Ja mam właśnie Spike'a tylko, nie?
Chyba tylko kruka.
I mam wszystkie postacie oprócz legendarnych, tylko, tylko Spike'a.
Kurwa.
I tak to...
Ja z legendarnych właśnie mam tylko kruka. Tam mam, nie wiem w sumie co mam jeszcze takiego.
No...
No brakuje mi tam chyba y, dziesięciu postaci jeszcze chyba, z tego co kojarzę. Chyba dziesięć postaci albo, albo coś takiego.
Mhm, mhm.
Także i tak myślę, że to jak na grę tam dwa miesiące, to i tak dużo szybko to pobijałem, nie? Bo tam no to dużo, dużo na początku się wydaje, że też ze skrzynek masz większe szanse.
Nie, no spoczko, spoczko to jest, nie? Wyniczek.
Nie wiem, jak to działa, może na początku konta, bo
Ta, na początku, szy- w ogóle na początku to każdy trafił, jak wiesz, masz małe pucharki, no to tak trafia szybko te postacie, że...
no. No, no. Wow. Ginę. No to jest właśnie też, tam słyszałem, że właśnie chcą to jakoś z Brawl Stars y, skasować, bo tam podobno, że niby coś takiego, że to faktycznie tak było, o kurde, teraz minus cztery, że, że niby łatwo tam wbijasz te puchary, co nie?
No, no.
Yy, Boże, te postacie, a właśnie oni to chcą skasować, bo podobno ludziom się wtedy szybko nudzi gra, jak wiesz, szybko pobijają wszystkie postacie, tam wiesz, im brakuje dwóch, to już mają wywalone i się nie chce, nie?
No tak, powinno być tak, że wiesz, po, powinno być tak, że po prostu równa jakaś liczba i tyle, a nie, że z- coraz więcej, mniej postaci, to w- zmniejsza się ta liczba tr- ten, nie, trafienia.
Tak. No, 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 to jest, to jest, no w sensie, no bo wiesz, bo jak faktycznie jak ktoś tam otworzy te skrzynki, nie wiem, kupi sobie ofertę na początku konta i mu wyleci, nie wiem, w tydzień wytrafi wszystkie postacie, bo stwierdzi sobie pootwiera skrzynki, no to wiesz, to trochę słabo, nie?
Mhm, no. No to już później lipa, no tak, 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 to prawda, nie?
Bo potem by mu się nie chciał grać, bo mówi, no co?
Nie masz jakiegoś, nie, nie masz jakiegoś celu, nie, do gry, jakby, wiesz.
No dokładnie, nie? Jak się nie ma celu, to...
Że jak jest ten karnet, to fajnie, nie? Że tam jest ten karnet, bo sobie to musisz bić jednak, nie?
Ta, ta, ta postać zawsze.
Tylko też, wiesz, on jest płatny, więc może nie każdy też chce jak sobie ten, ale jak otwiera ktoś skrzynki, no to raczej, raczej tak czy siak płatny ma, nie? Także, także tak to wygląda.
No, to tak.
Z kodem pędzel niestety wam nie powiem, bo nie ma.
<laughs>
<laughs> Ale może kiedyś, nie? Także, a właśnie, ty się ten, z tym supercelem, nie, tam pisałeś coś?
No.
To jeszcze na tym.
Ta, ale wiesz co, mi się zdaje, że mi tak samo odpisał jak ci.
No, a ja wam nie, ja wam mówiłem na live'ach, mi czat odpisali, że ogólnie to ja clickbaity robię, także, także iks de troszeczkę.
<laughs> Dlatego no. <laughs> A ja to tam w ogóle.
<laughs> Jak wiecie, to na przykład, y...
<laughs> Dlatego to...
o kurde pieczone, ja tutaj sobie wychodzę tak jak jakiś tuchet, a pierdykam. Dasz radę tą szelkę? Oj kurczę.
No nie, chciałem zraszować, żeby wziąć te gemiki, ale nie udało się.
Spoczko, spoczko, ja dobra, dobra, możemy ten. No i tam właśnie odpisałem, że clickbaity robię, także czat. Nie wiem, to chyba chodzi o takie filmy typu coś tam na Golf, może to się uzna jako clickbait. Ej dobra, mam do otwarcia skrzynkę w sumie. Więc sobie otworzymy dużą skrzynkę standardowo, zaklęcie hokus pokus czary mary, w skrzynce jest stary miedziany megary.
Dobra.
Zawsze to jest plus pięćset do losowania, uwaga. I sześćdziesiąt sześć monet, trzy i chyba, nie, nic nie ma, ale kurde ostatnio mi siadło właśnie z tego. Siadło mi właśnie z tej skrzynki, dłużej mi chyba na niej siadł. Także, także spoko. Dobra, ja sobie zagram jakąś inną postacią, na tej zrobię misję. Może sobie wezmę na przykład, kurde, nie wiem czy tu Tick jest dobrym pomysłem, myślę, że Tick będzie git, czy nie za bardzo.
No dobra, dobra. Dawaj tika normalnie, co tam będziesz się.
Dobra, dajemy Tika, gościu. Tika sobie walniemy.
Ja sobie wezmę Byrona.
No, także, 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 nie wiem co, także, także. Także jest w sumie sobota, możecie napisać, co robicie w ogóle w sobotę, bo z tego co wiem, z tego co wiem, no to nikt nie ma szkoły.
Ta,
Przed teraz nie wiem, czy wy nie macie przez tydzień, ale ja teraz na przykład przez tydzień nie mam szkoły, bo są matury.
ta, chyba nikt nie ma.
Także, także to jest mega spoko. Cały tydzień wolny, że tak powiem. I powrót do szkoły będzie, niestety, to jest najgorsza jakby masakra w tym wszystkim. Nie wiem, ty tam, ty tam teraz masz co?
No.
Ty, ty masz maturę, czy nie masz matury?
Ja mam... Y, nie, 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 ja mam teraz praktyki, dlatego tak mogłem robić live'y.
Aha, dlatego, aha, no to git.
Mhm, mhm.
A, no to tego.
Ale też wracam za niedługo do szkoły właśnie. No właśnie w sumie tak samo jak każdy, nie?
No, to jest lipa.
Tego siedemnastego czy tam piętnastego, siedemnastego chyba.
Tak. Czekaj, gdzie ty w ogóle jesteś? No siedemnastego, w sensie piętnastego mówię, ale jest sobota, więc trochę dziwnie napisali.
U góry, le-, lewy górny róg. No a sobota, no.
A tam y, w sumie, nie wiem, niby dwudziestego dziewiątego wszyscy te stacjonarnie, ale że niby te hybrydowe, wiesz, ja tu jestem na Śląsku, także my tu niby mamy najwięcej tych w ogóle. Także nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Mhm, no to prawda, no.
O, dostał w ogóle. Jak to będzie wyglądało, możliwe, że na przykład wrócimy tylko tego dwudziestego dziewiątego, więc w sumie, w sumie niby spoko, <laughs> nie? Ale też już nie do końca.
Ta, wiesz, i tak i tak nie, nie rozumiem tego samego faktu, że na miesiąc musimy wracać, to jest tak bez sensu, już mogli to pod ten, nie?
No. Tak właściwie jak wrócicie dwudziestego dziewiątego, to oni tam muszą mieć dziesiątego wstawione ocenę, także tak naprawdę jest dziesięć dni chodzenia do szkoły.
No, ale ogólnie ten, ogólnie te petycje tam się uczniowie zaczęli podpisywać, już pół miliona jest ten, nie?
Tak. Widziałem to, ale raczej myślę, że oni to będą mieli głęboko, szeroko.
Tak. Ale to mi się zdaje, że to nic nie da ogólnie, wiesz?
<laughs> No, to jest takie, wiesz, typu posty, dajcie tutaj tysiąc pięćset lajków pod kuźwa postem i Beata Szydło wam y, wyłączy lekcję, nie?
No. <laughs> No, ta, ta.
No, także to jest takie trochę, no, ale kurde, to na miesiąc tak bez sensu, bo jak ktoś na przykład, wiesz, na y, tam, nie wiem, wiesz, miał wywalone kompletnie, to taka osoba będzie miała przypał fest.
Mhm.
Jak go, nie wiem, zaczną pytać, albo wszystkie kartkówki w jeden ten.
No, to prawda, nie?
Nawet jak ktoś nie miał, nie, bo wiesz, ostatni tydzień wiedzie, no, dziesięć sprawdzianów, piętnaście kartkówek i wiesz, oni ci powiedzą, nie, to nie jest sprawdzian, to masz dużą kartkówkę, wiesz, że się nie zaliczało.
A weź sobie wyobraź, że wracasz, nie? I na sprawdziany, na przykład ostatni tydzień, no.
Tam w tygodniu nie może być więcej, no także to jest takie,
Mhm, mhm. Bo wiesz, nie masz tyle ocen i w ogóle tego wszystkiego i...
no ta. Wiesz, może sobie ktoś jak, wiesz, nie uważa czy coś, to może sobie to bardzo szybko zepsuć, nie? To co, nawet jak uważa, bo wiesz, że się stresuje, że w szkole nagle pisze halo, co jest i kurde przypał fest, nie? I dobra, w ogóle tym tikiem jakoś to spoko nawet ta gierka poszła, lol.
Dobra, wygraliśmy. No, git, git właśnie ta gierka poleciała.
No, także spoko gierka.
Z- wygraliśmy nawet.
W sumie, w sumie można jeszcze jedną gierkę pyknąć taką, bo w sumie mam to jeszcze sto... Ty, darmowa nagroda Megabox! Co jest? Dostałeś teraz?
To... Ej, dostałem! Ty, otwieramy, zobaczymy, co trafimy. Dawaj, na odcinku.
Dobra, to da dawaj na trzy cztery. Dawaj na trzy cztery.
No, trzy. Czekaj, najpierw otworzę ją.
Czekaj, zaklęcie, gościu. Hokus pokus, czary mary.
No, dawaj, dawaj.
Czy stary miedziany miegary, uwaga. Trzy, cztery. Uwaga. Kurde, pięć mam.
Pięć.
Najgorzej.
Nie, ale czemu dostaliśmy darmową?
Najgorzej.
Jestem ciekaw czemu w ogóle. Co się stało?
Ej, ja też nie wiem. W sumie za co?
W sklepie coś jeszcze za darmo jest.
Może przekroczyliśmy jakiś próg, kurde, limitu.
O, są pakiety nowe, są pakiety nowe, widzisz?
A, to może dlatego. Pokaż to, czekaj. Faktycznie sklep jest, uuu.
Ale fajne są za ten...
Ty, jest oferta za sto trzydzieści ziko, tak jak Miedziany mówił. Co jest w ogóle?
Ta, ale ta fajna jest oferta za czterdzieści osiem złotych, nie? To po dziewięć megaboxów masz.
No, spoko jest ta oferta. U mnie będzie w poniedziałek z oferty, kurczę. To jest potężna, dziewięć megaboxów.
Ale że takie informacje na live'ach od razu odświeżają się.
Ale że takie...
No tak, bo sklep się odświeżył, nie? Znaczy na odcinku.
No, bez kitu, ale siadło.
Sklep się odświeżył.
To normalnie tytuł filmu Niespodzianka w sklepie, czad jest. Haha, bez kitu.
<laughs> Normalnie. To co, chcesz jeszcze grać jedną grę, czy co?
Ej, bo mi się zbugował.
Jak lecimy?
No, można jeszcze pięknie. W sumie na nagraniu jest jedenaście minut, także... Ty, bo mi się w ogóle sklep zbugował X D, kręci mi się ta gaska.
Dobra.
O, monety mi odebrało darmowe.
<laughs>
Ej, git, w ogóle to jeszcze widzę, że będzie ten skin, szybki Edgar, nie?
Tak, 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 tak. Właśnie też to właśnie widzę.
Dobra, można jeszcze jakoś lasta szybkiego pyknąć, jak chcesz.
Dobra, dawaj. No możemy zagrać jeszcze jedną giereczkę. Może jakaś wygrana.
No, można wpyknąć taką... Yy, rozchod... Roz... Nie, jak się to mówi. Roz...
Rozchodniaczka.
O, <laughs> właśnie.
<laughs>
Można jeszcze walnąć tutaj, nie? No, także spoko.
Yeah.
Widzicie, czad, jak się dowiedzieliście tutaj, że trzeba mówię czad. Widzicie, jak się dowiedzieliście rzeczy. Nowy sklep, normalnie oferta za sto czterdzieści ziko. To przepotężnie.
Idealnie. Każdy po, każdy po odcinku od razu wbija i otwiera megaboxa i pisze, co trafił.
A jak? Normalnie, jeszcze darmowy megaboxik, także spoko. Spoko. Dobra, czekaj, tutaj trzeba, trzeba się skupić, trzeba się skupić. Tak w sumie nie spodziewałem się, że darmowy megabox, kurde pieczony.
Ale jestem ciekaw, bo ogólnie to wiedziałem, że będą oferty na ten weekend, a że jeszcze nowe, Ale że darmowego megaboxa to naprawdę się zaskoczyłem w sumie.
Ja też nie, ale z darmowego? Beka jakbym teraz na przykład stwierdził, ej dobra, otworzę tę skrzynkę, kupił megaboxa tam, nie wiem, za pięćdziesiąt gemów, <laughs> a tu przychodzi darmowy, to chyba mnie rozniosło.
Ale wiesz, wiesz, jakbyś wiedział, nie? Nawet o tym to wiesz, byś powiedział, wiesz, widzom i by na przykład nagrali ci tego i fajny odcinek z tego by wyszedł, nie?
No. No tak.
Jako widzowie otwierają. Tylko że nigdy nie wiadomo, kiedy za darmo jest.
Ale kurde, pieczone skąd? No, naprawdę tak, że... Ale nie, no i tak, tak czy siak spoko, nie? Bo cokolwiek fajne, że dali tutaj. Bo wiesz, zazwyczaj są te skrzynki jakieś małe albo te gemy, kurde, nie gemy, tylko te pieniążki, także, ale spoko, że tutaj rzucili coś też innego, nie?
O nie, o nie, o nie.
Dobra. Ja tutaj się niestety wysypałem.
Ja sobie tutaj poczekam chwilkę.
To się tu wysypałem. Ty w ogóle Byronem, kurde, nie grałem też. Jakoś tym Byronem tak, tak dwa na dziesięć lubię, bo on niby tam coś obija, zadaje, ale tak naprawdę to...
No. Ja nim kiedyś du-, du-, dużo grałem ogólnie, na początku, wiesz?
No.
Dużo w-, wbijałem nimi.
Ja tu się obrzucam te krzaki. O, tu, tu są na górze, tak? Okej.
piętnaście, no to najsik.
On ma piętnaście? O ja pierdyle. No, to idę.
No, będzie ciężko, będzie ciężko.
O, on to na nasza mi zniszczył te.
Na hita mi się zdaje, że nas ma.
Wiesz, teraz jest...
Jeszcze Stu.
O, jest trochę chyba przypał fest, powiem ci tak. Dobra, tutaj się staram poobrzucać.
Dobra.
Okej, ja tu rzucam mu głowę teraz.
Dobra, dostał ten. W sumie.
Głową dostanie? Dobra, ej, do... Czekaj, bo on tutaj w sumie podostawał ładnie. Ej, jest szansa. Zaraziłeś go?
Dobra, wygraliśmy. Najsik.
Ej, no i porobione.
Jest.
No i taka ostatnia giereczka na sam koniec. Aha, no i ja takie zawsze robię niespodziewane zakończenia, żebyście mi watch time szmule nie za...
Nice, nice.
O, czekajcie, moment. Ty jeszcze mam chyba do otwarcia ze karnetu, bo w sumie wbiłem sto. Ej, mi zlagowała B S.
Ty, ja właśnie też mam dużą skrzyneczkę do ten.
Ty, no czekaj, bo mi...
Dobra, otwieram.
Czasem B S-em jest, co jest? dziewięćdziesiąt dwa procent ładowania i wywaliło.
A co masz?
Chłopa. No to X D, to sobie pooglądamy tutaj ładnie menu. Nie no, może odświeżę kurde gierkę. Chyba, chyba...
Ja nic nie trafiłem z dużej skrzynki, kurczę.
A miałeś megaboxa? Kolejnego?
Nie, dużą skrzynkę, dużą skrzynkę niestety.
Aha, okej, czekaj, ja sobie odświeżę B S-a, bo mi się coś wywaliło. Yy, moment. O, i teraz będzie chyba gicik. Nie wiem, czasami się tak dzieje po gierce, że... A chociaż pierwszy raz mi się tak w sumie stało.
No, no, no.
To nie wiem, czy czasami. Ty nie mów, że... No dziewięćdziesiąt dwa procent i chłopie stoi, nie mógł się zalogować do B S-a, ty. Co jest? Nie, że...
Kurczę.
Aktualizacji nie ma chyba, że się...
To ciekawe wtedy.
Ty, no to się czat nie dowiemy.
<clears throat>
To dowiecie się na live, co tam zostało. <laughs> Dobra, to nie będziemy przedłużali, bo mi się gra nie załaduje.
Dobra.
Także, także możecie strzelić łapeczkę w górę, subika u mnie u ponad gracza, żebyśmy dobili dziesięć tysięcy. No i co? No i to w sumie tyle. Także siemka.
No, trzymajcie się.
Yo.